Ech. Dom mi spalił ktoś. Nic ja nie mam. Za mało pieniędzy mam, żeby naprawić ten dach. No i co? I nic mi nie zostaje, oprócz jednej rzeczy. Czyli idź w prawo i do tunelu. Tylko to mi zostaje. Jeżeli do tunelu, no to wezmę moją ostateczną broń. Żeby się jakoś uratować. Czyli jeżeli nikt nie patrzy. Jedno złote jabłko. Dobra. Jeżeli do tunelu, to już idziemy. Ale kto to może być, że mi dom spalił? No kto to? Do tunelu. Nie ma tutaj że... A co to? <gasps> Czemu uciekasz? O nie. Czerwony dywan. Latające dywany. I kolejny latający dywan. I się urywa. Co to jest? Ja się boję. Ja się boję, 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 ja się boję. Znowu. Ech. Dobra. Kominek. Takie rzeczy. Okej. Co tutaj pisze? Spóźniły się. On już nie żyje. Nie. Brat już nie żyje? Nie. What? Nie. On już nie żyje. Baś, a baś, a baś, a baś. Uciekaj. Sio. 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 Tylko. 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 Ja już nie żyję. Ja lepiej zjem, ja, ja lepiej zjem złotkie, złote jabłko. Bo nie wiem, co, co mnie tutaj czeka. Dosłownie nie wiem. Nie wiem dosłownie. Nie. Jak on może niby nie żyć?
Ała. Ale boli. Kto mnie uleczył? Kto mnie tutaj uleczył? A po drugie, gdzie ja jestem? Jakaś lawa? Jakiś pies? W środku lawy. Tylko że ja nie mam... Ach, to boli, to będzie bolało, ale ja nie mam nic. Tylko coś takiego. Ja nie wiem, jak się mam stąd dostać, a w ogóle to, to kto mnie uleczył? Jeśli widziałeś światło. Ach, i, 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 o, udało się. Uff. Matko. Ja od razu wezmę tą moją rzecz. I ja. Dobra. Jakiś pies. Jakiś pies tam jest. Tylko co to jest za pies? Co to jest za pies? Hm? A tam jest coś napisane. Jeżeli chcesz, żeby go uratować, to musisz pokonać test? Kogo go? Mojego brata? Już nie wiem. Się za bardzo boję. Nie wiem. Się za bardzo boję. Kto to jest? Kto to jest? Powiedz mi. Kto to jest? A to co to jest? Kto to jest? Bądź mi. To jest twój brat? Czyli z tego, co ja rozumiem, no to on jest zamieniony w psa. Ej ty, pamiętasz mnie? Pamiętasz mnie? Halo? Nie? Czyli jeżeli mam go uratować, to muszę przejść jeden test. Czyli jeden test muszę przejść. Ja tylko... No to... Dobra, idę.